Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy. Kłaniam się nisko słuchacze i słuchawki. Witajcie Mediteuszki i Mediteusze. Jest poniedziałek, dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słońce wzeszło o czwartej dwadzieścia cztery, a zajdzie o dwudziestej pierwszej cztery. Imieniny obchodzą Onufry, Jan i Mieczysława. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień kogoś. Motto na dziś? Człowiek zna bardzo wiele rzeczy, ale nie zna samego siebie. Mistrz Eckhart, sto czterdzieste dziewiąte wydanie codziennika motywacyjnego. Zapraszam. Świat, w którym żyjesz, zmienia się z zawrotną prędkością. Informacje, które przepływają przez twój umysł, są szybsze niż kiedykolwiek wcześniej, a presja, aby sprostać stale rosnącym oczekiwaniom, jest często przytłaczająca. W tym pędzącym świecie łatwo jest zgubić samego siebie. Jak zatem możesz odnaleźć siebie i utrzymać wewnętrzną równowagę? Oto kilka sprawdzonych sposobów. Posłuchaj bardzo uważnie. Po pierwsze, zatrzymaj się na chwilę. Pierwszym krokiem do odnajdywania siebie jest zatrzymanie. Takie zatrzymanie i wyjście ze wszystkich tych przelotów, które cię ogarniają. Z szumu informacyjnego, z ciśnień w pracy, z kredytów i z tych innych rzeczy, które zazwyczaj każdego dnia dają znać o sobie i nie pozwalają ci na to, abyś mogła być albo mógł być sobą. Zatrzymaj się na chwilę, weź kilka głębokich oddechów i zamknij oczy. Zatrzymaj i potrwaj tak przez trzy, cztery do pięciu minut. To tylko i wyłącznie pięć minut z całej twojej doby, a będzie to miało zbawienny wpływ na to, co wydarzy się w twoim życiu. Dlaczego tak jest? Pędzący świat triggeruje nas ze wszystkich stron, jakimiś impulsami. Wszystkie informacje, które spływają do twoich uszu, wszystkie te wiadomości, które widzisz, czytasz, których słuchasz, wszystkie te problemy świata, czy sytuacja geopolityczna, czy stopy procentowe, kredyty i tak dalej, cały czas w twojej głowie tworzą myśli. Chodzi o to, aby stanąć na chwilę, bez tych myśli. Jak się ich pozbyć? Skup się na oddechu, zamknij oczy i potrwaj tak przez pięć najbliższych minut. To będzie miało niesamowity wpływ na twój dobrostan, na twoje samopoczucie. W takim zatrzymaniu, w takim byciu z samym sobą, samą sobą i skupieniem się na oddechu często przychodzą naprawdę fenomenalne myśli do głowy. Często pozwalamy na to, aby nasze ciało i nasze umysły zrelaksowały się. To jest tylko i wyłącznie pięć minut, a będzie to miało naprawdę zbawienny wpływ. Spróbuj dziś, bo dziś jest poniedziałek, rozpoczął się nowy tydzień. Dla wielu tydzień fantastyczny, dla wielu taki jak każdy inny tydzień, który przeżyli do tej pory.
Dla wielu tydzień, który zmieni naprawdę wiele w ich życiu. Dla wielu ich życie zostanie dokładnie takie, jakie było przedtem. Od ciebie zależy, jaką decyzję podejmiesz, ale wszystko zależy też od tego, jak spokojne będą twoje myśli. Więc zatrzymuj się często. Pięć minut dziennie. Zamykaj oczy i skupiaj się na oddechu. I zobaczysz, co się wtedy wydarzy. Kolejnym bardzo ważnym aspektem w odnajdywaniu siebie jest poznanie samego siebie albo samej siebie. Nam jako ludziom wydaje się, że my się znamy. Znamy się od samych palców stóp aż po sam czubek głowy. Znamy wszystko to, co nas stwarza. Wiemy, gdzie chcemy dojść, co chcemy zrobić, co chcemy osiągnąć. Wiemy, co czujemy, jaką chcemy mieć miłość, jakie zdrowie, ile pieniędzy, ile szacunku, jakie kontakty międzyludzkie. A tak naprawdę najskrytsze marzenia, najskrytsze pragnienia są przysypane wszystkimi tymi rzeczami, które wypłynęły na samą powierzchnię tylko dlatego, że tak zadecydowało za nas środowisko, układy, uwarunkowania, jakieś wzory wyniesione z domu i wszystkie te rzeczy, które przez całe lata nas budują jako ludzi. Więc powrócę raz jeszcze do poprzedniego punktu. Zatrzymuj się i poznawaj siebie. Poznasz siebie po tym, jak jasne, klarowne myśli wyłonią się na powierzchnię. Jak kiedy będziesz wiedziała albo kiedy będziesz wiedział, co chcesz dokładnie zrobić tego dnia, albo w danej godzinie, albo w danym całym przelocie życiowym. Poznaj siebie. Odpowiedz sobie na pytania, co chcesz robić, dokąd zmierzasz, co chcesz osiągnąć. To są naprawdę wyświechtane, ale fundamentalne pytania w rozwoju osobistym. Poznaj siebie przez zadawanie samemu sobie, samej sobie pytań. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Wystarczy kartka i pióro albo długopis. Zadawaj pytania i odpowiadaj. Koniecznie na piśmie. Ta metoda jest fenomenalna, bo nam się często wydaje, że my coś wiemy i jakby odpowiadamy sobie sami w głowie na pytania, a zdarza się tak, że jeżeli je zaczynamy zapisywać i udzielać pisemnie odpowiedzi, uzyskujemy całkowicie odmienny efekt od tego, niż ten, który mieliśmy w swojej głowie. Często zadajemy sobie pytania, co chcę w życiu robić i natychmiast pojawia się myśl, chcę być szczęśliwa, szczęśliwy, zarabiać tyle i tyle, mieszkać tu i tu, mieć takie i takie auto, takie i takie relacje i tak dalej, zdrowie i tym podobne rzeczy. Ale zrób to, o to cię proszę, weź kartkę i weź długopis i zadaj sobie dziesięć, dziesięć korowych pytań. dziesięć pytań, dokąd zmierzasz, po co żyjesz, co chcesz robić i jak chcesz funkcjonować w życiu. I zobaczysz, że przy piątym pytaniu będzie naprawdę grube wyzwanie, przy szóstym będzie bardzo ciężko, przy siódmym, uu, a przy ósmym, dziewiątym i dziesiątym jest naprawdę duże wyzwanie. Ale nie pozwalaj sobie na pisanie tych wszystkich ogólników, które zazwyczaj piszą wszyscy, że tam chcę być zdrowa i tak dalej, mieć kasę, bo to wszyscy to piszą, to nie ma najmniejszego sensu. To jest jakby podstawą i korem ludzkiej egzystencji. Zadaj sobie takie pytania, na które odpowiedzi możesz udzielić sama sobie, samej sobie wyłącznie ty. Zadaj sobie pytanie o twoje hobby, o twoją edukację, o twoją relację z najbliższymi, o tym, co cię buduje jako człowieka, co cię stwarza. Kiedy, w jakim miejscu swojego życia i co musiałoby się wydarzyć, żebyś był albo była naprawdę turbo szczęśliwa. Zrób to. Kartka i długopis to najlepsza metoda na poznanie samego siebie. Kolejnym bardzo ważnym aspektem w poszukiwaniu samej siebie albo samego siebie jest stawianie granic. My jesteśmy dla wszystkich ludzi naokoło, jesteśmy dla swojej rodziny, jesteśmy dla znajomych, dla szefa, dla szefowej, dla wszystkich tych, którzy coś od nas chcą. I często dajemy sobie wejść na głowę, zostajemy zasypani różnymi zleceniami, różnymi rzeczami do wykonania. Często ze psychologii innych ludzi zostajemy przysypani różnymi zadaniami, które wydaje im się, że mamy wykonać. Stawiaj jasne granice, znajduj czas dla siebie, znajduj czas na praktykowanie medytacji, uważności, na swoje hobby, na swoje zainteresowania, na czas wyłącznie, wyłącznie dla ciebie. Stawiaj jasne granice, żeby nikt i nikt inny nie mógł dysponować twoim czasem, tylko ty. Jeżeli jesteś w pracy, masz podpisaną umowę, jeżeli masz zobowiązania, wykonuj to. Zadecydowałaś albo zadecydowałeś, jesteś związana, związany kontraktem. Ale często w twoim życiu dzieje się tak, że dostajesz jakieś pracę, jakąś psychologię od swoich najbliższych, od rodziny, bo im się po prostu nie chce. Oni chcą pograć w fifkę na PlayStation, oni chcą obejrzeć Netflixa, oni chcą zrobić zylion pięćset pięćdziesiąt siedem tysięcy różnych rzeczy. A tobie podrzucają kolejne rzeczy do zrobienia i gonisz w piętkę każdego dnia. Stawiaj jasne granice. Granice w tym, co możesz dla kogoś zrobić i z jakiego powodu to robisz. Tak jak powiedziałem, jesteś związana, związany kontraktem, okej, zadecydowałaś, realizuj. Ale wszystko to, co mogą zrobić inni ludzie, chociażby twoi członkowie rodziny, to jest elementarna sytuacja, którą możesz oddalać od siebie. Nie musisz tego wykonywać. Stawiaj granice i w tych granicach odnajduj czas dla samej siebie, samego siebie. To bardzo ważne. Kolejne stawianie granic to stawianie granic w relacjach. Zdaj sobie sprawę, że jesteś oddzielnym bytem. Jesteś wprawdzie małym trybem wielkiego świata, ale musisz stawiać jasne granice w relacjach. I nie ma znaczenia, czy to jest twój szef, czy twoja córka, syn, żona, mąż, dziadek, babcia, ojciec, matka. Nie ma znaczenia. Jesteś oddzielnym bytem. Jesteś człowiekiem, który ma prawo do swojej intymności, do swoich żali, przeżyć, do swoich radości, do wszystkich tych rzeczy, które składają się na całą ciebie, całego ciebie. Stawiaj jasne granice w relacji, kiedy może ci ktoś coś dać, oferować, zrobić, poprosić, kazać, a kiedy ty możesz być sama ze sobą, sam ze sobą wyłącznie dla siebie. Stawiaj jasne granice w spoufalaniu się z innymi ludźmi i tak samo nie pozwalaj sobie na poufałość wobec wszystkich tych, którzy mówią Basiu, Kasiu, klepią cię po plecach i tak dalej. Nie, miej szacunek i wymagaj szacunku. To jest jedna z chińskich maksym, która naprawdę utkwiła mi w głowie na wiele, wiele, wiele lat. Mam ją od bodaj drugiej czy trzeciej klasy liceum. Szacunek. Bez względu na to, jaki jest twój status społeczny, jaki zasób wiedzy, ile masz pieniędzy, co robisz, czym się zajmujesz, jak cię zauważają inni, obdarowuj innych szacunkiem, ale sama albo sam wymagaj szacun- szacunku od innych. Nie ma tak, że jeżeli masz mniej pieniędzy od kogoś, ktoś może ci wejść na głowę. Nie ma tak, że jeżeli jesteś mniej wykształcona albo więcej wykształcona, ktoś może być taki albo śmaki wobec ciebie, nabijać się, poniżać i tak dalej. Nie! Stawiaj jasne granice w relacjach. Szacunek do samej siebie, samego siebie i szacunek dla innych osób, tych, które cię otaczają. Kolejny bardzo ważny aspekt w poszukiwaniu, odnajdywaniu samego siebie, samej siebie, to otwarcie się na zmiany. Zdaj sobie sprawę, że twoje życie podlega nieustannym zmianom. Każdego dnia, w każdej sekundzie twojego życia dzieją się zmiany. Pozwól im się dziać, bo zmiana zawsze wychodzi na dobre. I nawet jak ci się wydaje w tym momencie, że zmieniasz coś na źle, albo zmieniłaś kiedyś coś na źle, źle zadecydowałaś, jak to ci się wydaje, to nie jest tak. Twoje życie to proces. Proces wymaga zmian, wymaga transformacji i przetwarzania wszystkiego tego, co cię otacza. Bo tylko wtedy, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy trwa zmiana w tobie, dzieją się rzeczy piękne i cudowne. I nawet jak teraz wydaje ci się, że przegrałaś życie, przegrałeś życie, źle zadecydowałaś, zadecydowałaś, przegrałaś, coś tam, daj sobie spokój, zdaj sobie sprawę, że życie cały czas trwa. My jako ludzie, bo tak jest skonstruowany świat, nie znamy, kiedy będzie czas na zejście z planszy. I to jest najpiękniejsze, co nam się może przydarzać. Bo zastanów się, co by się wydarzało w twoim życiu, jakbyś wiedziała, jaki masz limit czasu. Czasu masz oczywiście jakiś tam limit zapisany, ale absolutnie nie masz zielonego pojęcia, czy twoje życie potrwa jeszcze dwadzieścia minut, pięć dni, tydzień, dwa miesiące, dwa lata, czy czterdzieści, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat. Więc pozwalaj sobie na zmiany, ale bardzo uważnie, bardzo uważnie zarządzaj czasem. A w tym całym czasowym przelocie pozwalaj sobie na zmiany, na zmienianie otoczenia, na zmienianie fryzury, na zmienianie wyglądu, na zmienianie przyzwyczajeń, na zmianę ograniczających przekonań, na wszystko to, co może podlegać zmianie i transformacji. I zobaczysz, jakie numery pozytywne wykręci ci życie. Kolejny bardzo ważny aspekt, przetrąbiony od lewa do prawa, w codzienniku motywacyjnym, w nasenniku i tak dalej. Wdzięczność. Praktykuj wdzięczność, załóż sobie zeszyt, notes i prowadź dziennik wdzięczności. Nie będę ci mówił jak, po co i dlaczego, bo jeżeli się tym teraz zainteresowałaś albo zainteresowałeś, to odnajdź podcast numer dziewiętnaście, codziennik motywacyjny numer dziewiętnaście. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak to działa, wejdź na grupę Mediteusze i tam wszystkich tych opisów, jak działa dziennik wdzięczności, jest naprawdę od metra. Kolejnym bardzo ważnym aspektem jest wyznaczanie celów. Nigdy nie daj sobie wmówić, że nie masz celu przed sobą. Nigdy nie daj sobie wmówić, że o niczym nie marzysz. Nigdy, ale to nigdy nie daj sobie wmówić, że nie masz dokąd zmierzać, do czego zmierzać, że nie masz marzeń, planów i tym podobnych rzeczy, które zazwyczaj mają wszyscy ludzie. To cię buduje jako człowieka. Nigdy nie czekaj biernie na to, co przyniesie czas, bo czas zazwyczaj i życie przynoszą słabe rzeczy. Weź życie w swoje ręce i samo stanów o sobie. Marz, planuj i dąż do wyznaczonych celów. I wtedy naprawdę, nawet jakbyś była w, albo był w czarnej dupie totalnej, cel jest drabiną, która pozwala wyjść z niejednego doła. Wiem, sprawdziłem ja, jak i dziesiątki mediteuszy i mediteuszek na tym podcaście. I ostatni, najważniejszy, ale to bardzo, bardzo ważny aspekt, to przede wszystkim zaakceptuj i pokochaj samą siebie, samego siebie. Nie ma nic większego niż miłość do samego siebie, samej siebie, niż akceptacja. Jak staniesz przed lustrem i zobaczysz swoje odbicie, nigdy, ale to nigdy za nic się nie gań. Nigdy, ale to nigdy za nic się nie łajaj. Jesteś bytem, który chodzi po tej niebieskiej kulce, został powołany do życia i jest super. Wszystko to, co robisz, wszystko, o czym decydujesz, wszystko, dokąd zmierzasz, jest sumą twoich oddechów i twoich myśli, twojego czucia, twoich przekonań, wszystkiego tego, co zbudowało twój świat. Więc zaakceptuj siebie taką, jaką jesteś, albo takim, jakim jesteś. Jeżeli chcesz zmian, jeżeli chcesz zmian w życiu, to zacznij je wdrażać, ale nigdy, do cholery nigdy w życiu nie obwiniaj się za nic, co w życiu zrobiłaś albo zrobiłeś. Zrobiłaś, zrobiłeś, było, minęło. Czasu nie da się cofnąć. Liczy się tylko to, co przed tobą. Wszystko to, co zostało poza tobą, już dawno było i choćby skały srały, nie wrócisz do tamtych miejsc, zdarzeń, miłości, pieniędzy, domów, samochodów, w ogóle słów i tym podobnych rzeczy.
Ale wszystko to, co przed tobą, to jeszcze przed tobą. Więc akceptuj siebie na dziś, na ten czas, kiedy stoisz przed lustrem, widzisz samą siebie, samego siebie. Może ci nie odpowiadać twoja figura, twój wygląd, twoje przekonania. To wszystko można zmienić. Naprawdę. Ale musisz siebie zaakceptować i pokochać, bo nikt, nikt nie pokocha ciebie tak, jak ty sam siebie albo samą siebie. A wtedy, kiedy to zrobisz, odnajdziesz siebie w stu procentach, bo te wszystkie rzeczy, które, o których ci powiedziałem przed chwilą, to są naprawdę kuleczki, malutkie okruszki tego wszystkiego, co możesz sobie w życiu odpalić. Najważniejsza, najważniejsza jest sprawa, aby mieć do siebie szacunek, miłość i poważanie samego siebie, samej siebie. Wszystko inne będziesz miała albo miał na pstryknięcie palcami. Wiem, sprawdziłem. Ja, Mediteuszki, Mediteusze, wielu moich coachi, wielu moich kursantów, naprawdę tysiące osób, z którymi miałem przez dwadzieścia kilka lat okoliczność. Zrób to samo. Pokochaj i zaakceptuj siebie. I zobaczysz, jaka to potężna energia wtedy wybucha w człowieku do zmian, do transformacji, do zdobywania, osiągania, do wszystkiego tego, do czego zazwyczaj dążą ludzie, czyli do dobrego, spokojnego i szczęśliwego życia. To było kilka ważnych aspektów na odnalezienie siebie w dwudziestym pierwszym wieku, w jego trzeciej dekadzie. Przesłuchaj tego podcastu raz jeszcze, wyciągnij wnioski, zastosuj w swoim życiu i zobaczysz, że to działa. Ja jestem, jak wiesz, daleki od ezoteryki, magii, jakichś wudu przekonań. Wszystkie te rzeczy, o których usłyszałaś albo usłyszałaś, to czysta psychologiczna sytuacja. Sytuacja, którą możesz wykonać bez żadnych pieniędzy, uwarunkowań, bez żadnych kursów, szkoleń, bez żadnych książek, bez żadnych zyliona rzeczy, na które zazwyczaj trzeba sypnąć złotem. Możesz to zrobić. Po prostu weź tę wiedzę i ją zastosuj w swoim życiu. I zobaczysz, że kliknie. Wszystkim kawowiczom z Buy Coffee dziękuję. Wiecie za co. Jesteście najcudowniejsi. Wakacje zmian, ależ zasyłam do samej ziemi ukłony. Jesteście przecudowni. Za wszystkie maile dziękuję. I tymczasem, życząc Ci wspaniałego tygodnia, wspaniałego czerwcowego tygodnia, mówię Ci do usłyszenia dziś o dwudziestej pierwszej. Cześć! Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.